Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale yy, i dzisiaj mamy nowy... Oj, eko wszedłem. Yy, mamy nowy film z serii sto dni w horrorze. Yy, dla przypomnienia, <clears throat> dla osób, które nie oglądały poprzednich odcinków, jest to seria, w której w ciągu stu dni mamy za zadanie zdobyć diamenty. Ma-, mamy aktualnie dzień drugi, jak widać. No i w poprzednim odcinku zbudowałem taką prowizoryczną bazę. Cel na ten film jest taki, żeby zdobyć znacznie więcej drewna, trochę więcej kamienia. Więc dzisiaj taki odcinek typowo, żeby zdobyć e, surowce. Ja tutaj nie będę w tej bazie jakoś długo przesiadywał. Pewnie się przeprowadzę, ponieważ, no, mamy szukać diamentów, nie? Więc trzeba podróżować. Bo w piątym odcinku już dobrze by było mieć to żelazo, chociaż w tym piątym odcinku. Tam jest węgiel. No dobrze, e, zacznijmy już może zatem zbieranie surowców. E, jakbyście się zastanawiali, e, czemu e, mam taki pasek życia dziwny, w sensie zamiast dziesięciu serc mam osiem, e, to dlatego, że gram na modyfikacji o nazwie Life Drain. Jest to jedna z modyfikacji. E, mod sprawia, że jak umieram, tracę jedno serce. Także no, to jest dodatkowe takie utrudnienie. Idę na awka. Wróci... Wróciłem z mlekiem. O nie! Nie, jestem mądry. Jedno serce! Ej, jak ja zginę, to ja się odrodzę znacznie yy, dalej, bardzo daleko. Jakie ja mam kordy? Minus dwieście sześćdziesiąt, minus dwadzieścia osiem. Ech, nie wiem, czy odnajdę.
Ej, ciemno się robi. Trzeba wracać. I to szybko. Dobra. Eee, dirt. Skok, parkour, pięknie. E, zobaczmy, ile zebrałem. czterdzieści. Cały stack będzie. No, sześćdziesiąt łącznie. Oho, już są dzi- dziwne dźwięki. Uff. Na szczęście zdążyłem wrócić. Tam łazi Enderman.
The next day.
Yy, dobra. Nastał, widzowie, nowy dzień. Nie wiem, dlaczego ten licznik y, czasu wskazuje cały czas dzień drugi. Ale nie wiem, <laughs> chyba będę musiał to sam liczyć. Ech, mam nadzieję, że wkrótce doda się ten dzień. No pa, nie dodaję. E, tak, w noc zrobiłem, wykorzystałem e, trochę te całe drewno. Na przykład drabinę zrobiłem, abym mógł bezpiecznie schodzić e, z góry na dół i z dołu do góry. E, także na e, ten dzień e, mamy cel, aby e, zdobyć trochę kamienia. Muszę zejść na dół za pomocą drabiny. E, muszę ją oczywiście najpierw położyć, umieścić. Ej, ale to jest bardzo duża stawka w ogóle, bo jak spadnę, to zginę. Nie, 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 ja pierdzielę. No, <laughs> jakby e, spodobało mi się chyba umieranie, bo e, mam siedem serc. Super. E, na szczęście zapamiętałem w miarę kordy. E, mam iść w tamtą stronę. To było minus dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, lecimy.
Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Mam na początek płuca dwa i w sercu miłość mam bez dna. Wyruszam w dal, wyruszam w dal.
No i jesteśmy. E, nie było źle, e, zapamiętałem na szczęście kordy. Ile ja mam serc? Siedem serc mam, nie. Matko jedyna. Na szczęście wszystkie moje rzeczy są. Ale jest na to sposób. Nie, nie. No. Ja naprawdę... O matko. Jakby... <laughs> Mam sześć serc. Jest coraz gorzej. O, dzień trzeci się zrobił na szczęście. E, tylko tyle. Gdzie mam iść? Tędy? Nie, gdzie ja mam iść? Tędy, okej, okej.
Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Mam na początek płuca dwa i w sercu miłość mam bez dna. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Chociaż nieduży jestem dość, do domu w końcu muszę dojść. Wyruszam w dal, wyruszam.
Potrzebuję jedzenia, więc e, utłukę tego świnię. Tą świnię. E, ona musi się pod drzewami poruszać i... A ja muszę niszczyć. Niestety jestem zbyt otyły. Dawaj tu. Chodź tu. Chodź tu. O. Dawaj tu. Masz. Masz. Akysz. Głupa świnia. O jest. Mam jedzenie. Żupi. Dobra. E, na szczęście jest już bardzo blisko. No nie! <laughs> Nie, to się nie dzieje. Dobra, e, jednak zmiana mała planów. Cel na odcinek jest wrócić po prostu jakkolwiek do, do chałupy. E, jesteśmy. Wreszcie. No, e, ten odcinek nie poszedł po naszej myśli. <gasps> Żelazo! A nie, ja, ja mam... Nie, ja jestem daltonistą, po prostu ja myślałem, że to jest żelazo. No to pięknie. Dobra. Niestety to żelazo nie jest. Zbiorę węgiel. O nie! Ja bym, ja bym spadł jeszcze przez to, ja nie wiem, co bym zrobił. E, dobra, ale drzewo nam urosło.
Drzewo nam urosło i... No i fajnie, fajnie. Ech, okej. Ech. Dzisiejszy odcinek był bardzo dziwny. Zginęliśmy, czekajcie, ile razy zginęliśmy? Yy, trzy razy. Bo z ośmiu serc do pięciu. Trzy razy zginąłem, matko jedyna, jaki ja jestem tępy. Jeszcze dźwięki takie na koniec. E, no cóż. Jednak mimo to coś zrobiliśmy w tym odcinku, ponieważ zdobyliśmy e, dużo drewna, trochę kamienia, trochę węgla. E, a poza tym zrobiliśmy wejście do naszej bazy, drabinę. E, no i co? Jeśli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby zostawić suba, lajka. Ja się z wami na ten czas żegnam. Pa pa! Nie no, e, jeszcze jedna sprawa. E, Jest organizowany konkurs świąteczny na najwyższą choinkę w Minecraft. Jeżeli chcecie się zgłosić do tego konkursu, napiszcie mi na Discordzie. E, Mój nick to Taster, e, pogło-, podłoga GraAnt, podłoga, e, ety, podłoga jeden siedem pięć trzy zero. Wiem, mam mega skomplikowany nick, ale taki mi się zrobił. Na Messengerze też możecie pisać, nazywam się Taster GraAnt. Y, Mamy profilowe takie samo jak mój skin w, w, na Tasterowicach w Minecrafcie. Życzę powodzenia, wysyłacie screena choinki albo zdjęcie ekranu zrobione telefonem, liczbę dokładną bloków, wysokości, jak, jakie ma ta choinka. No i co? To wszystko, zachęcam do wzięcia udziału. Ja się z wami już na ten czas żegnam. Nara.